Dziś zajmiemy się barwą czarną. Kolor absolutnie czarny w naturze nie istnieje. Dziś dowiemy się, jak w prosty sposób zrobić naszą grafikę. Jeśli nie posiadamy specjalnych dłut do linorytu, farby drukarskiej i materiału, z którego możemy stworzyć naszą matrycę, zrobimy to w prosty sposób. Potrzebujemy kartki papieru, może to być format A cztery, pędzelka, czarnej farby plakatowej. Funkcje matrycy będą spełniały liście. Na dole kartki malujemy grubą czarną linię. Pokrywamy czarną farbą liścia, przykładamy go do kartki i odbijamy. Tą samą czynność powtarzamy z innymi liśćmi. Staramy się je tak ułożyć, żeby na naszej kartce powstał las. Liście, to znaczy nasze drzewa, mogą na siebie nachodzić. Zachęcamy do próby odbijania białych liści na czarnej kartce. W ten sposób możemy zrobić coś w rodzaju negatywu. Ciekaw jestem waszych efektów.